Aperol Spritz to kultowe już połączenie słodko-gorzkiego likieru Aperol, wytrawnego wina musującego prosecco i odrobiny wody gazowanej. W tym odcinku zobaczysz, jak przenieść do kieliszka smak słonecznej Italii. Ja mam na imię Aleksander, a to jest Sztuka Mieszania. Kanał, dzięki któremu dowiesz się, jak samodzielnie przyrządzać profesjonalne koktajle. Zaczynajmy! Spritzen po niemiecku oznacza pryskać. Pierwsze szprice powstały na początku dziewiętnastego wieku i składały się z białego wina spryskanego, czyli rozcieńczonego wodą. W ten sposób austriaccy żołnierze stacjonujący w północnych Włoszech obniżali poziom alkoholu lokalnych win, tak aby ich moc była zbliżona do znanego im piwa. W północnych Włoszech od dwudziestych lat dwudziestego wieku do połączenia białego wina i wody gazowanej zaczęto dodawać regionalne gorzkie likiery, bitery lub amaro. Tak powstała kategoria spritz con l'amaro. Drinki spełniały funkcję aperitifu, czyli napitku pobudzającego apetyt przed posiłkiem. We Florencji, Turynie, Mediolanie czy Wenecji konsumpcja aperitivo wraz z drobnymi przekąskami przerodziła się w rytuał, stanowiący doskonały pretekst do towarzyskich spotkań w przerwie lub po skończonej pracy. Przez dekady spritz con l'amaro zawierał białe wino bez bąbelków. Dopiero od lat dziewięćdziesiątych zaczęto wymiennie stosować musujące prosecco. W zależności od regionu wiele marek gorzkich likierów znajdowało zastosowanie w drinku. W Wenecji od wieku prym wiedzie spritz veneziano, przyrządzany na miejscowym likierze Select i ozdabiany zieloną oliwką. Aperol pochodzący z Padwy zamiast oliwki wybrał plaster pomarańczy. Niewątpliwą zasługą spritza bazującego na aperolu jest zamienienie lokalnej tradycji aperitivo w globalny fenomen. Kiedy w dwa tysiące czwartym roku markę wykupił alkoholowy koncern Gruppo Campari, Aperol wykorzystał jego rozbudowane sieci dystrybucji i reklamy. Dziś trudno znaleźć bar bez mieniącej się pomarańczowo-czerwonym odcieniem butelki na półce. Pierwszym krokiem jest schłodzenie składników. Na przynajmniej sześć godzin wcześniej umieść w lodówce butelkę prosecco i wody gazowanej, opcjonalnie również aperolu. Najdłużej będzie chłodziła się butelka prosecco, która ma grube ścianki. Jeśli zależy Ci na czasie, alternatywą jest umieszczenie wina musującego w kulerze wypełnionym wodą i lodem. W ten sposób schłodzi się w trzydzieści do sześćdziesięciu minut. Koktajl przygotujesz nalewając składniki bezpośrednio do kieliszka. Odpowiedni będzie większy kieliszek do czerwonego wina o pojemności przynajmniej pięciuset do sześciuset mililitrów.
Rozpocznij od jego schłodzenia. Możesz użyć kości lodu wyjętych prosto z zamrażarki lub takich, które już się rozpuszczają. Te drugie szybciej obniżą temperaturę kieliszka. Mieszając lód łyżką przyspieszysz proces. Kiedy ścianki będą już schłodzone, opróżnij kieliszek i kolejno nalej składniki. Mimo że obecnie producent Aperolu zmienił przepis na etykiecie butelki, bardziej zbalansowana jest poprzednio promowana receptura z większą ilością wina musującego. Jest mniej słodka i mniej gorzka. Na dwie części Aperolu przypadają trzy części Prosecco i jedna część wody gazowanej. Jako miarki możesz użyć kieliszka do wódki, przyjmując, że prawie pełen kieliszek to jedna część. Najpierw nalej dwie części, czyli dwa kieliszki Aperolu. Smak Aperolu tworzy tajna receptura kilkunastu ziół, gorzkich i słodkich pomarańczy oraz rabarbaru. Przepis stworzyli w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku bracia Barbieri w Padwie. W porównaniu do innych likierów typu bitter, Aperol cechuje się minimalnym poziomem goryczki. Przeważają w nim słodkie, owocowo-ziołowe nuty. Kolejnym składnikiem są trzy części włoskiego wina musującego Prosecco. Wybierz silnie nagazowaną wersję spumante, zamykaną korkiem i drucianym koszyczkiem, a nie zakrętką jak w przypadku delikatnie musującego frizzante. Dodatkowo napis na butelce Brut lub Extra Dry daje pewność, że wino będzie wystarczająco wytrawne. Prosecco możesz odmierzyć kieliszkiem i ostrożnie przelać po rancie. Jeśli jednak chcesz zachować najwięcej cennych bąbelków, nalej wino musujące bezpośrednio z butelki. W tym wypadku do drugiego, identycznego kieliszka nalej pięć części wody, czyli tyle, ile razem wynosi objętość Aperolu i Prosecco. Kieliszek z wodą będzie Twoim punktem odniesienia przy uzupełnianiu drinka Prosecco. Kiedy poziom płynu zrówna się z tym w drugim kieliszku, masz pewność, że proporcje są odpowiednie. Po czasie dojdziesz do wprawy i będziesz precyzyjnie nalewać składniki na oko. Ostatnim elementem spritza jest jedna część zimnej wody gazowanej. Ten skromny dodatek redukuje moc alkoholu i sprawia, że goryczka i słodycz Aperolu stają się bardziej przystępne. Teraz ostrożnie włóż kości lodu szczypcami lub łyżką, tak by nie wzbudzić bąbelków dwutlenku węgla rozpuszczonych w drinku. Lodu nie może być mniej niż trzy czwarte kieliszka, a w upalne dni najlepiej, żeby wypełniał go po sam rant. Prosecco w kontakcie z chropowatą powierzchnią zmrożonych kości momentalnie straciłoby gaz. Dlatego użyj lodu wyjętego z zamrażarki kwadrans wcześniej i już powoli rozpuszczającego się. Może to być ten, który chłodził szklankę. Koniecznie pozbądź się nadmiaru wody lodowej, na przykład wykładając lód na ściereczkę lub odsączając go w kubku shakera.
Na koniec udekoruj drinka plastrami pomarańczy. A jeśli cenisz tradycję spritza veneziano, nie zapomnij o kilku zielonych oliwkach. Ich słony smak uwypukli wszystko to, co w drinku najprzyjemniejsze. Pamiętaj, że tradycja aperitivo to łączenie drinków z przekąskami. Cienkie plasterki szynki prosciutto i sera pecorino, oliwa i świeża bagietka to kompanii idealni do kieliszka spritza. Dziękuję Ci za obejrzenie odcinka do końca. Jeśli chcesz poznać więcej przepisów, które z łatwością zrobisz we własnym domu, subskrybuj ten kanał, naciśnij dzwoneczek, żeby nie ominęła Cię żadna nowa receptura. Na koniec pamiętaj, że alkohol to nie przelewki. Dozuj go z głową i szanuj swój organizm. Do zobaczenia przy kolejnym drinku. Cześć!